Widzowie, to kolejny odcinek na moim kanale.
Siema, jestem Panda i dzisiaj robimy drugą część z Urbexa.
Dzisiaj ja jestem Ignarto. Tak, z tego domu, co był krzyk. Chodźcie.
Widzowie, patrzcie, jak zalało przez te kilka tygodni.
Już na samym otwarcie mamy
Widzicie?
To było tam dalej.
zniszczone samochody.
Patrzcie widzowie, co to jest?
Czekaj, czekaj, ja tam wejdę.
Jakaś babka grana.
Mamy tu.
To było tam dalej.
Zaskocz. Co jest grane, widzowie? To jakieś... Patrzcie widzowie, to jest piwnica.
Nie, to nie jest piwnica, to jest wejście.
No.
Jak na górze jest wejście.
To jest, może być tu, nie wiem, jakieś główne wejście.
Garaż.
Czekaj.
Zamknięty na klucz. Patrzcie widzowie, tutaj chyba była jakaś stodoła czy coś, czy jakiś, nie wiem, piwnica.
Tam jest piwnica w tym oknie.
No tak, to był tu jest tutaj piwnica czy coś. E, zaraz przejdziemy do okna, tam zobaczycie, nie wiem, czy to coś.
W ogóle.
Nie wiem, czy to jest okno, no ale chyba tak. Ale to wygląda. Nie schodź tu. Może coś się stać.
Nie wiem, czy coś tam było widać.
E, i teraz tak, widzowie, chodźmy.
Tu nikogo nie ma, więc możemy sobie zwiedzać.
Chodźmy do tego okna, wejdź, zajrzyj.
A ja już tam, ja już tam widziałem, coś tam jest.
Ale...
Tam jest jakiś pokój.
No wejdź, zajrzyj. Tak bardzo.
Jest jakieś krzesło.
No. Widzowie, jeżeli dacie tutaj dwadzieścia łapek, idziemy tutaj do domu.
Spróbujemy wejść.
Spróbujemy.
Ej, mam
Albo będzie trudniejsze. sto łapek i wchodzimy do tym do domu i zwiedzamy.
Dobra.
Łapkujcie i subskrybujcie Ignarto i mnie.
O, jak mnie kot wysłał.
Gdzie jest?
Mam otwarte, tu są drzwi. Czy tu są jakieś klucze jeszcze wiszą? Nie.
Gdzie są? Nie widzę.
No, klucze w tamtym oknie.
Czekaj, zobaczę tu.
Tam jest jakiś jeszcze garnitur. Kurde, ale to jest przerażające.
Nie wiem, co tam jest.
Ej, patrzcie, moi drodzy widzowie, patrzcie, co, co tam jest. Garnitur u góry.
Na górę. Garnitur kogoś.
Tu jest jeszcze uchylone. Zobaczmy, tak jakby to jest.
Tam.
Zobaczycie na dachu. Jest jakiś tutaj jakby...
A tu co to jest?
To tak jakby to spalony dom jest.
Może jest?
Dobra, chodź. Chodźmy widzowie. Ej, tu jest, patrzcie. Czujecie to? To jest kółko od sprzętu.
Kółko jakieś stare.
Ej, chodźcie! Tam jest komputer. Tu jest jakiś rower w ogóle zepsuty.
Co?
Tam jest komputer jakiś, patrz. Monitor, lampa. Lampa tu jest.
Ej, klamka. Ej, klamka, czajcie to?
Dobra.
Tu, tu coś jest.
Zapraszamy darmowy do monitor.
Co? Uuu.
Zapraszamy widzowie darmowy.
Tu jest coś. Patrz to. Spokojnie.
Chodźcie, idziemy.
Nie wiem, czy coś tam było widać.
Chodźcie teraz do tego jakby spalonego domu. Nie, nie znam,
Na pewno...
Jest rower.
nie znam tej historii tego, tak jakby tego miejsca.
Musimy poczytać.
Pewno tam idziemy?
Tak, tak jakby, tak jakby nie znam.
Patrzcie widzowie, jakieś opuszczone stare zabawki.
Sorry, ale ja tak jakby nie wiedziałam, że to jest taki dom i nie znam takich jakby przy tym.
I jak widzowie, ja, <clears throat> ja mogę widzowie ym, poczytać sobie <clears throat> ten, o co chodzi tutaj.
Nie wejdę. Ale to na pewno spalony.
Tu tam coś jest, woda jakaś.
No, nie wiem. Ej, patrz, co to w ogóle jest.
Tu jest taczka. Taczka.
Patrzcie widzowie, co tam jest napisane.
Co to jest? Też mam takie.
Gdzie?
Ele... Ele Zuzi? Zobacz.
Zuzi.
Chyba.
I tam jest jakiś basen chyba mały.
Czekaj.
Ej, czekaj. Ej, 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 ej.
Tam coś jest.
Ej, widzowie, jest tutaj Pan Jezus.
Ej, ej, tam.
Gdzie?
Tutaj jest Pan Jezus w tym oknie.
Serio?
No patrz, zdjęcie.
Ej no.
Ej, daj, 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 daj. Daj telefon. Patrzcie widzowie. Otrzymuję za zajęcie miejsce Katowice dwu, dwa ty, piąty rok.
Katowice, czerwiec dwa tysiące piąty.
Czyli to było paręnaście lat, to znaczy parę lat temu.
Czekaj, yy, trzynaście lat temu chyba.
Tak to wygląda. Tu mamy wodę niestety. To dziwne, ale to naprawdę. Widać? Ej. No a tu niestety no spalił się dom.
Ignarto.
Ej, tu jest w ogóle wid od wideł wybite.
Ignarto, no zobacz. Patrz, jakiś opuszczony pas czy coś.
No to jest chyba jakaś dętka, czekaj. A gdzie ten pan Jezus?
No zjaśnij jasność, bo jest słaba.
Ojo!
Co?
Pan Jezus.
Ale się ten, ale się przestraszyłem.
Dobra, my już kończymy zaraz.
No na pewno jakiś e, religijny jakiś pan.
Widzowie, jeżeli chcecie part trzy z tego całego domu, zostawiajcie sto łapek w górę.
Tak i subskrybujcie.
Gdzież? Tysiąc to jest za straszne.
Nie sto łapek. Pamiętasz na Rubeksie?
Tysiąc.
Kurwa, co to? Ej!